Cześć, witam was, to ja PanMiodzio, a to jest mój specjal y, z okazji y, zakończenia limitu, z okazji y, Dnia Niepodległości, z okazji dnia jedenastego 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 i ja nagrywam to o jedenastej godzinie i no. Dobra, i y, jeszcze też raz ze święta Marcina. No i dobra, no i y, jestem, to jeszcze nie jest specjal tak do końca, to jest dopiero początek tak jakby, ale potem specjal będzie inaczej wyglądał. Y, jestem na, aktualnie na serwie y, c osiemnaście kropka p l C S R V y, osiemnaście C R S V kropka p l, y, który prowadzi Fusiek. I tylko to jest taka zapowiedź, to jest moja chatka jeszcze niedokończona. I y, jak ktoś... Ym, I właśnie to jest tylko takie coś, bo jestem podniecony trochę, bo Magic wbił na serwer, jak widzicie, tutaj na czerwono. Y, I ja jeszcze nigdy nie widziałem i to jest właśnie taka jakby, no początek tylko, ale ja będę przechodził Escape'a ym, w tym specjalu, więc... Ale Escape dopiero nagram za dwa, y, dwie godziny, tak? Ale spokojnie, on wejdzie razem z tym filmikiem. Więc dla was to będzie po jednym cięciu teraz i ten. Ym, no i dobra, no i właśnie chciałem powiedzieć, że jest Magic. Y, bardzo się z tego cieszę, bo jeszcze nie widziałem. Jestem y, największym jej fanem, prawie takim jak ym, J J i Minecraft Polska, tylko że nie C T S G, ale ym, jestem jej chyba większym fanem od tych właśnie J J Jokera, C T S G i M C Polska, Minecraft Polska, o. Y, tak więc no, bym mógł włożyć teraz ten odcinek, ale to bym już nie mógł zrobić specjala, więc to tak dla waszego powiadomienia i takie wstąpienie. To ja za dwie godziny nagram sp-, tego specjala, ale, e, wy już będziecie go mieli po jednym cięciu. To cześć. Cześć, to ja PanMiodzio, witam was po krótkiej przerwie. Dla mnie to była, ym, no też dziesięciominutowa jednak tylko, a dla was to była sekundowa. Ym, okej, jesteśmy na mapce. Yy, oczywiście ten odcinek już mówiłem na początku. To to jest odcinek z jakiej okazji. Yy, witamy na mapce Escape Prism, ha, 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 ha. Okej. Yy, skacz, jump. Okej. Hmm. Zbieraj przedmioty ze skrzyni pieców. Kładź płytki naciskowe i te podobne na powodzenia. Muahaha. Klockach wyróżniających się. Naciskowe, aha, klockach wyróżniających się, okej. Zasady: nie używaj haków oraz modów. Graj na easy, nie niszcz bloków z wyjątkiem wełny. Okej. Dwa chlebki i dwa koble. Hm. Nie wiem, po co tu żelazo. Aha, płytki naciskowe, no tak. Yy, trzeba najpierw przepalić.
Dobra. Czekamy sobie. Hmm. Już przyznam się, nagrywałem mapkę Escape przed chwilą, ale ona trwała tylko jakieś niecałe dwie minuty. I była łatwa w kit i była krótka. Strasznie. Dobra. Y. O. Hmm. Wełnę możemy niszczyć. Jest skrzynka, jest coal i dwa cobblestone, czyli też pewnie będziemy musieli przepalić. Co tam jest? Hmm. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ok, czyli pewnie to chodzi o to, żeby przepalić. Dopiero się skapnąłem. <laughs> I to nie możemy niszczyć. Chyba. Czy w którym ja to położyłem? Tu. Pewnie znowu ci omówię, no okej. Będę mówił głośno, spróbuję, będę tak mówił głośno, żeby było głośno. Okej. Dobra, przepaliło się. Jak głupio mi mówić trochę głośno. Ty kujdę. A jak my mamy zrobić yy, ten? A tutaj się już nie możemy dostać, fuck. A zaczekać, nie, nie. O kurwa. Dobra, y, zaczekajcie, ja zaraz ogarnę jak to, y, jak to zrobić, no to y, widzimy się po cięciu, cześć. No tak, jak ja głupi, przecież to można w craftingu zrobić. Hm. O, ja nie mądry jestem. Hmm. Tu nic nie ma, tylko jedna droga jest dobra. Mucha, ha, ha. Mucha? Mucha. Ja się boję. A? Tu jest, są skrzynie. Nie, tu jest crafting. A tu skrzynka, trzy irona, czyli wiaderko trzeba zrobić. I tam się musimy pociągnąć, ale zobaczmy jeszcze ten drugi tunel. Jak na, y, coś ominiemy, to może to wpłynąć na rozgrywkę, co? Mi się nie chce od nowa robić. To pewnie wybuchnie T N T. Kuźwa, wiedziałem.
Tylko jedna. Co to jest? Jedno T N T. Okej, nic się nie dzieje. Spoko. O. To już wolę tamtędy iść. Tamta droga będzie bezpieczniejsza. Na stówę. Yy. Fuck. Nie lubię tego dźwięku. Nie lubię dźwięku potworów. A nie, noc jest pewnie. To z dworu jest chyba. Dobra, zróbmy wiaderko. Mm, I pewnie to chodzi o to, żeby hmm, zabrać wodę i tam jakoś wpłynąć. Mm, kurde. Ojej, nie lubię takich wąskich, jednokratkowych. Bo tak zawsze spadam, nie wiem czemu. Czasami mi się nie spada, a czasami mi się spada. Okej. Zabierzmy wodę w razie czego. Kurde, się boję tych potworów. Tak syczą na mnie, złe. A, jak umrzemy, to kończymy. Nie, nie kończymy. Po prostu ja wrócę się i... Dobra, to... Y... Łoza! Ups. A, damn. Zdziwi się, biegnij. Ja są strzały. A, o, ciastko. Ciastka? Y, lol. Jesteśmy poza strzałem. <laughs> A już znikło. E, ciastka są, okej, spoko. Już nie ma, nie. Ciastko wylatuje? Nie. Ciastko sobie schrupiemy, a nie, bo mamy całe życie. Okej, pewnie jedna droga jest właściwa, a druga jest niewłaściwa. Tu widać, że nie wejdziemy. Yy, czy tam potem można iść? I tu też można iść, ale to są schody. Okej, tu są schody, to potem zobaczymy. A najpierw pójdziemy tam, bo może tam nie ma schodów i, i, i wiecie. Tylko na pewno znając moje szczęście, tu będzie pająk czy tam creeper, wyjdzie, wybuchnie i umrzemy. O kurde.
Fuck. O kur... Wiedziałem, że to zła droga. Po prostu nie, zawsze jak jest dobra droga, to idziemy nią i nie ma gadania. Mam nadzieję, że potworków nie będzie, bo jak będą, to nie będzie fajnie. Się boję potworów, wam powiem. Hmm. O, nie wybuchło nic. No cud. Lepiej dobrą dźwignię pociągnij. Łahahaha. Hmm. Tutaj, a to? Nic nie wybucha? No cud. Ty. A nic się za to nie stało. Włączmy, bo to dwie dźwignie mogą. O, no zobaczcie. Możemy niszczyć wełnę. O Jezus, po co nam tyle tych minecartów? Nienormalne. Żeby tyle było. A za, aj. A dobra, już wiem po co. Yy, I po to to było? Okej. Biegnij, o kurde. To pewnie będzie T N T złącze. No wiedziałem. Widzicie, jak ja mądry jestem? Chlebki sobie zjemy. Co nam tam? Mamy dużo ciasteczek też. Lawa. Lawa. I lawa. Kurde. Wiecie co, ja do was zaraz wrócę i wolę save'nąć tutaj, bo... Dobra, to widzimy się zaraz. Już zasejwowałem. Dobra, idziemy tutaj.
A! O. Nie, nie. Z tym sobie nie poradzisz? Czy ja w ogóle miałem sobie poradzić? O, fuck. <laughs> O, łóżko. Dobra, wiecie co, jak wram nową, tą znowu skopię i już zaraz wracam do was. Dobra, to teraz y, nie chodziło o to, żeby tam wyjść, ale nie jestem pewien. Teraz tutaj. Y, I zła, zaułek. Ym, I znowu do was zaraz wracam. Wiecie, doszłam do wniosku, że to tam trzeba było iść, bo była ta, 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 ta y, tabliczka taka i, i właśnie ten. Dobra, to Łazu! Ej, no tego się nie da przejść. Wiem! Czekajcie, już zaraz do was wracam znowu. W wielokrotnych cięciach nie wiem, jak to zrobić. I lecimy, wlewamy wodę i, i, i. Właśnie, wlecimy i wyrywamy. I wodę wlewamy. A! Yeah. Oh yeah. Widzicie, woda jest przydatna. Nie wiem, czy o to chodziło, ale, ale, ale mamy już, tak. Juhu, przeszliśmy. Jeszcze nie zginąłeś? Kurde. <laughs> Oj. Z tym sobie nie poradzisz. Na pewno. No ja nie lubię korytarzów takich. Halo? Jest tu kto? Kombinuj. Fuck. Obrazicie się? No, ale ja nie mogę inaczej. Kuźwa. Jasno, no mać w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. <laughs> No dobra, ja znowu wgram tego save'a i widzimy się już będę w tym samym momencie, to cześć. Dobra, jestem już z wami, już zasejwowałem znowu w tym momencie. No to lecimy. Yeah. Fuck. Hmm.
Yy, nice. To śmieszne, ale okej. Ha. Ha, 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 ha. A, fuck! Kurwa. Co to jest? No, yeah, my gosh. Oh, fucking kidding me. Fuck, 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 fuck. Dobra, znowu wgram tą mapę i jak mi się nie uda, to już nie kręcę. <laughs> To cześć. Dobra, jestem już z wami, wgrałem tą mapkę. Kurde, że no nie może być jakiś parkour. Parkoura bym zniósł, ale nie to, co w ogóle mnie zabija. O, muszę jakąś skrzynkę czy coś chyba znaleźć, żeby właśnie tam był ym, stone czy cobblestone i przytopić czy coś. No prawdopodobnie tak powinno być. O. Hach. Jestem mądry. Dobra, przesadzam, nie jestem mądry. W uszach słyszę ciągle dźwięki palenia się. O. Okidoki. Cwaniak z ciebie lub cwaniara. Co tu pisze? Y, no ej, co tu pisze? Y, wiedza o Minecrafcie. Okej. Okay. Y, świni ogórka. Creeper to y, niedorobiony model. Nie wiem, o co chodzi, ale się boję. Co, świnia czy ogórka? Wiedza o Minecrafcie świni. Ogórka. Aha, Creeper to niedorobiony model świni, ogórka. No ja przecież dobrze odpowiedziałem. Czy niedorobiony model ogórka? No, świni to nie jest. No. Wiecie co, to nie jest wiedza o Minecrafcie. On pewnie niedawno zaczął grać. Świnia. No fuck. Znowu czegoś zapomniałem.
No. No. Ej. Aha, tu jest wełna. Lol. Ojej, taka niemądra święta krowa. <laughs> Fuck. Okej. Skacz, ha, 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 ha. Okej. Okay. Co jest? Nie, wełny tu chyba nie ma. Ale tu jest. K i dwa T. Spoko. Kurde, ciągle te płytki naciskać trzeba robić i w ogóle to jakieś... O. Um. Hell? Y, nie, nie mogę zniszczyć. Sorry, memory, wiem, że nie powinienem tego robić, ale no muszę. Że nie chcecie, żebym od nowa, nie? No, fuck. Żebym ten, że od nowa przechodził, bo to jest męczące już dla was pewnie. No i dla mnie też, no bo przecież no, przechodzić tak wszystko, no, oh my God. To, ale to pola się nie wyróżnia. Kombinuj, kurde. Się boję potworów, wam powiem, że mi wyskoczy tutaj nagle jakaś świnia. Jakaś, jakaś taka, taka, taka niedobra. Chła. No. Ej. Halo. Tu jest takie coś. Tu jest. Hmm. Tu jest takie coś. Dobra, idziemy tam, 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 tam daleko. Mam nadzieję, że to prawidłowe. W jakiej wersji y, będzie Adventure Update? No powinien być w jeden osiem, ale będzie w jeden dziewięć. Kurwa. No, no. No wiem, że w jeden osiem jest Adventure Update. Nie, nie potwory. Gratulacje, teraz naprawdę ukończyłeś machę, muhaha. Teraz możesz wysadzić y, siebie naciskając guzik. Ła. Naprawdę ukończyłem mapę?
Jebut. A ja nie dadłem. I macie problema. Haha, nie dadłem, nie dadłem, nie dadłem. Okej, ale mam dla was niespodziankę. Tydim! Zaraz rozsadzimy mapę, tylko pójdźmy na spawna. Dobra, fira. Y, specjalnie wgrany to Many Items. Na tą mapkę. Specjalnie. Tak, tak, wiecie. Żeby wysadzić tą mapę, tak tradycyjnie to tak jest. Wiecie, to tak tradycja taka, taka. Hmm. Kubek, szczotka, ciepła woda, tak się zaczyna nasza T N T nowa przygoda. Okej. Kabum będzie? Będzie kabum? Będzie kabum? Będzie kabum. Hmm, bym to przyspieszył, ale nie, nie. Będę wam robił na złość. Bo to jest mój pierwszy odcinek bez limitów wsadzony. Nie no, dobra. Pierwszy to będzie ten mój odcinek, yy, ten Miodzio Przygody z Minecrafta. Ten czwarty odcinek. Ale no, dobra. Ale i tak was zanudzę. Jestem fajny. <laughs> Nie możemy podejść do tego, tego. Co taktyka? Aha, to takie bugi. Myślałem, że to jakaś ten, że Osama Bin Laden tutaj jest i, i jakieś C cztery podłożył nam. Właśnie mogłem sobie zmienić teraz skina na Osamę. Kubek, szczotka, ciepła woda, tak się zaczyna nasza przygoda. Hmm. Dobra, jeszcze obkrążymy mapę, tylko musimy uważać na te czerwone proszki. Dalej, szybko, szybko, szybko. Oh yeah! To mi się podoba. Ciekawe, czy przeżyjemy. A nie, nie udało się nam. Dobra, poczekajmy, aż wybuchnie, żeby nie ten. If your home is missing destroyed. Hmm. Szkoda. Więc tam poszedł i zobaczył, jak to, to rozwaliliśmy.
W Endermana tam widziałem. Dobra, no to żegnam się z wami y, po naszej mapce Escape, pierwszej specjalu takim. Ym, tutaj widzimy, on się tutaj budował chyba, czy coś. Ym, to ja, pan Miodzio, y, w mapce Escape, y, którą załączę do opisu. Ym, no, no i to by był już y, koniec tego odcinka. To ja, pan Miodzio, zapraszam do subskrybowania, y, dodawania do znajomych. Y, tak, dodawania do znajomych, y, komentowania mojego kanału, jak i moich filmików i ym, no i dawania łapek w górę. No to żegnam się z wami. Cześć!